Ty jesteś po obu stronach, bo z jednej strony jesteś stroną kupującą, ale z drugiej strony jesteś stroną sprzedającą. Jak ty widzisz aktualny rynek, jakie są szanse, jakie są zagrożenia?
Teraz uważam, że się bardzo dobrze kupuje mieszkania, bo faktycznie jesteśmy w stanie trochę więcej ponegocjować tej ceny. Niektórzy sprzedający, którzy nie chcą współpracować z biurami nieruchomości, oni zostali w tym etapie tego mocnego szału na nieruchomości z bezpiecznego kredytu, mimo że to już było jakiś czas temu. Wiesz, jak jesteś na rynku i obserwujesz cały czas te same osiedla, to widzisz, że te mieszkania cały czas stoją. Więc tu fajnie można te mhm. ceny negocjować, bo no, często już te osoby po prostu są zmęczone. Natomiast faktycznie łatwiej się dzisiaj negocjuje, bo jest mniej konkurencji na rynku, chociażby w postaci osób kupujących na kredyt hipoteczny pod wynajem.